Siemanko ludziska, witam Was serdecznie w kolejnym fifowym materiale i z góry chciałem Was przeprosić za moją chwilową nieobecność przez kilka ostatnich dni na YouTubie i na Twitchu. Było to spowodowane przede wszystkim moim chaotycznym grafikiem sennym, ale też miałem bardzo dużo spraw organizacyjnych na głowie i niestety nie streamowałem i nie transmitowałem tyle, ile bym tego chciał, ale postaram się, żeby oczywiście w święta, przed świętami i w ogóle w tym miesiącu być dla Was jak najwięcej, zmobilizować się do wszystkiego, żebyście mieli na bieżąco wszystkie materiały, bo ominęła nas troszeczkę jedna promocja po Black Friday, znaczy w poprzednim filmie Wam mówiłem o wszystkim, co uważam, że wydarzy się w Black Friday, ale potem jeszcze wyszły Rule Breakers i w ogóle o czym sobie dzisiaj przez sekundę pogadamy, ale oczywiście głównie skupimy się na rynku dzisiejszym, jutrzejszym i piątkowym, co uważam, że będzie się działo, bo chcę, żebyście mieli znowu na bieżąco wszystkie informacje handlowe, jeżeli nie odwiedzacie mojego Twitcha, Twitch TV kainra, ale też pamiętajcie, że nawet jeśli nie transmituję na jakiejkolwiek platformie, to bardzo często jestem na Discordzie, są też inni użytkownicy Discorda, więc link macie oczywiście pod kanałem, pod tym filmem. Możecie wbić do naszej fifowej społeczności, gdzie razem sobie wspólnie wszyscy pomagamy w handlu. Jest to absolutnie bezpłatne, jedyna sekcja płatna to jest mój Twitch, ale dobra, nie będę teraz gadał, bo musimy skupić się na wielu rzeczach, a film nie może trwać w nieskończoność, więc zaczynajmy od rzeczy najważniejszych. Dzisiaj EA dosłownie godzinkę temu dało nam jednak grafikę nowych ekranów, nowej promocji, drużyna fazy grupowej Champions League, czyli to, co mieliśmy w zeszłym roku, design jest niezmieniony, pamiętajcie, te karty się nie ulepszają, to jest pierwsza rzecz, którą chcę Wam powiedzieć, bo dużo osób o tym nie wie z jakiegoś powodu, że te karty to nie jest to samo, co Road to the Final, one się nie ulepszają, będą tak zwanymi po prostu glorified informami, czyli po prostu są to no, karty ulepszone z, no jednorazowe ulepszenie, tak i tyle, nie przedłużając. Więc to wychodzi w piątek i jak to zachwieje rynkiem dzisiaj Wam powiem. Jeszcze oczywiście podsumujemy sobie handelek i podsumujemy sobie to, co uważam, że będzie się w tym tygodniu działo. Więc rzeczy najważniejsze, czyli jeśli chodzi o sprzedaż swoich składów, ponieważ dostaliśmy dzisiaj te ekrany i mówiłem to dzisiaj na swoim Discordzie, to ponieważ dostaliśmy i ekrany, i jutro mamy nagrody i dzisiaj dostaliśmy też ważne mecze Champions League do zrobienia, to to wszystko spowodowało niestety, że rynek troszeczkę się w tej chwili zachwiał, tak? Znaczy oczywiście nie spadł jakoś bardzo jeszcze, tylko była chwilowa panika, oczywiście wiele kart troszkę tam sobie spada, rośnie w tej sekundzie, ale generalnie konsensus jest taki, że jeśli chcecie mieć pewność, że nie stracicie pieniędzy, bo rynek może potencjalnie spadać w piątek przez tą nową promocję, to moim zdaniem najlepszym okienkiem na sprzedaż większości rzeczy może być no, między teraz a jutro, myślę, że tak do południa naszego czasu, może maksymalnie 13, bo potem rynek już może znowu zacząć mieć tendencję spadkową, więc jeśli macie jakieś rzeczy w klubie, jeśli zainwestowaliście razem ze mną, czy to będąc na Discordzie, czy ostatnim streamie, bo też pamiętajcie, że na żywo jak nadaję, to też Wam mówię informacje na bieżąco. Ostatni streamek był w niedzielę, I też mówiliśmy ogólnie dużo o tych rule breakerach, tak? Bardzo Was przepraszam, że na YouTubie niestety nie wrzuciłem materiału o tych rule breakerach. Wiem, że powinienem był Was może na to też przygotować, że tak powiem offline, w sensie gdy nie nadaję na żywo. Postaram się poprawić na przyszłe promocje, żeby Was tak nie zostawiać, bo wiem, że nie każdy lubi być na Discordzie, nie każdy lubi moje live streamy, więc chcę też na tym YouTubie no, dawać Wam chociaż jeden film na promocję, tak, żebyście wiedzieli, co robić podczas promocji, mimo że na ostatnim filmie i tak starałem się Wam jak najwięcej powiedzieć. Ale więc generalnie, jeśli macie jeszcze swoje składy, szczególnie drogie karty, ale też i tanie, to moim zdaniem między teraz a nagrodami powinniście je, znaczy drogie karty, szczególnie jeśli nie ma ich w paczkach, znaczy różne karty, których nie ma w paczkach, różne karty w mecie, powiedzmy na przykład Renato Sanches, tak? Tego rodzaju karty absolutnie spróbowałbym się ich pozbyć właśnie, myślę, że koło nagród właśnie tak koło między 10 a 12. Myślę, że może być najlepszy czas na pozbycie się ich, bo teraz mamy tą chwilową panikę przez to, że ludzie dosłownie przed chwili zobaczyli, że są ekrany nowej promocji, tak? Więc teraz bym na waszym miejscu nie panikował, nie dołączałbym do tej paniki, bo to powinno troszeczkę odbić w nocy, tak? Większość kart powinno troszkę odbić w nocy i w ogóle jeśli idziecie spać, to możecie właśnie wystawić karty troszkę na zawyżonej cenie. Ogólnie w tym roku, uwierzcie mi, naprawdę lazy buyerów jest tyle, że ja na palcach wszystkich swoich nie zliczę. Coś dużego mi się chyba sprzedało, albo dużo Fabregasów. Co mi się kurczę sprzedało? Dobra, nieważne. W każdym razie w tym roku bardzo dużo... A, Sancho mi się posprzedawały. Bardzo dużo aukcji jest kupowanych dla tak zwanych lazy buyerów, czyli dla ludzi, którzy naprawdę, uwierzcie mi, nie patrzą na ceny. Czemu Sancho mi się nie pokazuje? I naprawdę wiele, wiele kart tak w tym roku sprzedałem, nie mówiąc już o moich Haalandach, których ludzie kupowali drugi inform zamiast pierwszego, Lozano, no w ogóle niestworzone rzeczy się w tym roku dzieją. Uwierzcie mi, że naprawdę można na niewiedzy ludzkiej w tym roku nieźle zaprofitować. Czy to jest nasza wina? No nie do końca, znaczy no to nie jest nasza wina, że ludzie kupują karty zawyżone, tak? No nikt nie każe ludziom tego kupować, a ludzie to robią. Przykład chociażby dzisiaj wystawiłem Sancho za chyba 355 tysięcy i on mi też zszedł, mimo że chodził troszkę niżej. No. Więc zaraz Wam też podsumuję swoje profity, no bo troszkę mnie nie było, wiecie, no chcę trochę taki film organizacyjny, znaczy organizacyjny, nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale chcę Wam pokazać, że zbliżamy już się do 18 milionów transfer profitu, więc naprawdę jest dobrze. Podczas Czarnego Piątku nie wydałem ani jednego FIFA Pointsa, wszystko było z inwestycji, ogólnie Czarny Piątek naprawdę super zaprofitował, ale jeszcze mam wiele rzeczy na sprzedaż właśnie. Liczyłem troszkę, że może dzisiaj nie dadzą tego ekranu, ale to było do przewidzenia, że jednak dali. I wiele kart właśnie teraz przez te nowe ekrany nowej promocji niestety troszeczkę spadła. Ale mówię Wam, jak w tej sekundzie oglądacie ten film, to myślę, że jeszcze nie musicie jakoś mega panikować, ale to też zależne od tego, jakie macie karty, tak? Bo jeśli macie jakieś tanie karty, jakieś złote karty szczególnie, mówiłem Wam, że ja już właściwie od 2 tygodni bardzo odchodzę od złotych kart. Jedyne, co ostatnio flipnąłem, to jest Salah z 305 tysięcy na chyba 330, jakoś tak, zaraz sprawdzimy listę transferową. I jeszcze De Bruyne, tak, bo De Bruyne ludzie oczekiwali, że będzie w drużynie tygodnia i szczerze to nawet zapomniałem, ja nie wiem, czy De Bruyne jest w końcu w tej drużynie, czy nie.
Nie ma go albo na rynku, albo nie dali w tej drużynie tygodnia. Wiecie co, możemy nawet sprawdzić, bo to i tak jest na stronie EA, więc o tym wszystkim wiecie, podkaścik, tak? Chcę sobie dzisiaj z wami pogadać, długo mnie nie było, więc film będzie pewnie dość długi, ale najważniejsze informacje postaram się wam dać wszystkie na początku. Mam nadzieję, że część już wam przekazałem. Nie, nie ma De Bruyne, więc dobrze zrobiłem, że sprzedałem swojego tam z minimalnym 5000 dosłownie profitu, chyba kupiłem za 180, sprzedałem za 195, więc niewielki, niewielki profit, ale zawsze coś tam. Nie, nie widzę tu De Bruyne, więc bardzo szkoda, szkoda. W ogóle słaba drużyna tygodnia, niestety trzeba przyznać. Ale ludzie, ogólnie historycznie ta promocja Team of the Group Stage w zeszłym roku bardzo zachwiała rynkiem, bardzo spowodowały kolejne spadki, dlatego mówię wam, żebyście raczej większość rzeczy wychodzili z nich, przepraszam, wychodzili z nich tak do jutra, do południa, tak? Bo, czyli jeśli oglądacie to w czwartek rano, no to już właściwie powinniście powoli zaczynać sprzedawać. Bo w piątek, gdy wyjdzie ta promocja, w zeszłym roku te karty zachwiały rynkiem z tego powodu, że były dość trafialne, o dziwo, było ich sporo i były naprawdę, naprawdę była mocna paka. Było tam Ramos, był tam Salah, był właśnie De Bruyne, było naprawdę Lewandowski chyba też był, było bardzo, bardzo dużo bardzo mocnych kart. Więc w tym roku też tak może być, tylko jedyne, co może spowodować, że rynek może nie spadnie aż tak bardzo jak w zeszłym roku, jest fakt, że w zeszłym roku dostaliśmy od razu całą serię tych piłkarzy, tak? EA w tym roku uwielbia dawać nam, rozdzielać nam promocję na dwa, tak? Rozdzielać nam promocję na <laughs> dwa tygodnie. Więc ponieważ EA lubi rozdzielać promocję na 2 tygodnie, to może tak też być tym razem i ludzie panikują już, a bardzo możliwe, że jeśli dostaniemy na przykład set tylko 11 piłkarzy, to rynek i będą mocno nietrafialni, to rynek może też troszeczkę odbić, albo może przynajmniej nie spadnie aż tak bardzo, tak? Ale dla pewności chcę Was po prostu na to przygotować, że jeśli no nie chcecie na pewno stracić, to ja bym na Waszym miejscu no sprzedawał naprawdę najpóźniej jutro i najlepiej przed marki matchupami. Czyli przed no, ważnymi meczami wieczorem jutro, tak? Bo to też może spowodować troszkę zachwiania na rynku, ale oczywiście, jeśli chcecie zaryzykować i że uważacie, że ta promocja nie zachwieje jakoś bardzo rynkiem, możecie czekać nawet do piątku, możecie czekać nawet do soboty ze sprzedażą, ale mówię Wam, ja Wam mówię, co ja będę robił, bo ja wolę wziąć pewny zysk albo nawet nie stracić na niektórych kartach, jeśli uważam, że niektóre jeszcze mogą spaść i po prostu no, wziąć ten pewny profit, tak? Jeśli uważacie, że rynek, nie no gdzie tam, rynek będzie się trzymał, to możecie trzymać karty, to jest wasza decyzja, żeby potem nie było na mnie, jak rynek faktycznie by nie spadł, ale po prostu ja idę trendami zeszłego roku, tak? Większość rzeczy z zeszłego roku lubi się powielać, może troszkę w innych odstępach czasowych, ale też jednak podobnie występują w tym, więc dla pewności, wiecie, no zbliża się też potem już Toty, Futmas, będzie dużo promocji, właściwie będziemy wpadać z promocji na promocję, więc naprawdę jest dużo, dużo sytuacji, gdzie rynek rzeczywiście może zacząć spadać.
Jeszcze podsumowując szybciutko poprzednią promocję, która była i rzeczy, które jeszcze są. Jeśli chcecie robić jakieś ulepszenia, to z tego co wiem, są jeszcze ulepszenia 81-87. Moim zdaniem to jest fajne wykopalisko foderów, czyli właśnie tych kart overalli, no tych, których właśnie możecie tu wydropić, szczególnie 83 plus do 87, do potencjalnych przyszłych SBC-ków. To wymaga chyba tylko 4 złotych kart, resztę możecie zapchać brązowym, nie 5 złotych, ale to i tak jest naprawdę niezły deal, bo to nie są rzadkie karty, tylko zwykłe, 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 rzadkie karcioszki, tak? Więc naprawdę możecie tutaj bardzo łatwo to zrobić, a ponieważ fodery teraz w ogóle są wysoko i w ogóle jeśli chcecie swoje sprzedać, to ja na waszym miejscu bym to absolutnie teraz zrobił. Najpóźniej w nocy sprzedawałbym foderki, czyli właśnie te zapchaj dziury do robienia zadań, ponieważ w tej chwili są mega, mega wysoko, bardzo dużo też osobiście na nich zarobiłem i wielu moich subskrybentów razem ze mną, mam nadzieję. Wyszła też oczywiście dzisiaj podstawowa ikona drugi raz, to też troszkę spowodowało panikę, bo EA w tym roku nie chce nam dawać ikony powtarzalnej, tylko co 4 dni <laughs> daje nam nową ikonę. To nie jest ta akurat, to jest ta, która chyba będzie na kolejne 4 dni. Moim zdaniem robią tak specjalnie, z tego powodu, żebyś miał z tyłu głowy sens, że o nie, ikona się kończy, muszę zrobić, muszę wydać coinsy. Jest to bardzo skurczybyczki, skurczybyki, skurczy, nie chcę przeklinać. W każdym razie wiecie, jaki ruch ze strony EA, żeby wymusić na was presję, że zaraz coś się kończy i żebyście jak najszybciej zrobili ikonę. Moim zdaniem to się nie opłaca. Oczywiście możecie mieć farta, możecie wydropić Cruyffa czy coś tam innego, ale moim zdaniem raczej nie jest to jakoś mega opłacalne, bo w większości przypadków stracicie hajs, a potem rynek przez to spada, bo wszyscy są biedniejsi, jak wszyscy są biedniejsi, to rynek jest tańszy i tracimy jeszcze więcej na swoich kartach i w ogóle, więc no, jest jak jest. O, Lewandowskiemu dodali wreszcie zdjęcie, nawet nie widziałem. No, więc ogólnie podsumowując Black Friday i podsumowując promocję Record Breakers, uważam, że była naprawdę całkiem niezła. Naprawdę dostaliśmy bardzo dużo upgrade'ów, bardzo dużo rzeczy do robienia podczas tej promocji, przynajmniej osobiście tak uważam. Jedne bardziej opłacalne, drugie mniej, Flash SBC-ki, ten Aguero jest całkiem spoko, Depay też nie wygląda źle, jeśli chcecie go zrobić. Aguero jest dość drogi, raczej tylko fanom bym polecał. Właśnie bardzo mnie korci, żeby go kurczę zrobić, mimo że wiem, że ta karta może nie będzie mi służyć przez długie miesiące, ale oczywiście jest droga, ale też wygląda bardzo solidnie. Więc no dostaliśmy naprawdę niezłe SBC-ki i jeszcze te Record Breakers też przedstawiło wiele dodatkowych kart do paczek, oczywiście wiele też używalnych, fajnie, że właśnie ten Fabregas, czy nawet David Silva. Naprawdę wiele, wiele fajnych kart wyszło, czy wreszcie właśnie używalny Sancho. Ogólnie oceniam promocję całkiem dobrze, zobaczymy, jak to będzie wyglądać Team of the Group Stage w piątek. Oczywiście w piątek na 100% odpalę streamka, przed 19 będziemy wspólnie patrzeć na rynek, będziemy obserwować, co się będzie działo. No i będziemy no, po prostu ogarniać, tak? Ogarniać sytuację handlową jak zwykle. Dzisiaj chyba mnie nie będzie, znaczy jeszcze nie wiem, szczerze mówiąc, może po meczyku się jeszcze, znaczy po meczykach z Champions League się jeszcze odpalę na Twitchu. Obserwujcie to zobaczycie, czy Discorda, czy Twitcha, zobaczycie, czy się jeszcze dzisiaj odpalę. Jak nie, to jutro. Na pewno będę i na pewno będę w piątek, bo mówię wam, no chcę wrócić, znaczy wrócić, <laughs> no nie można powiedzieć o jakimś powrocie, bo nie było mnie dosłownie no 3 dni, czy tam 4, więc no nie było mnie, mam nadzieję, że jakoś bardzo się nie stęskniliście, chociaż ja za wami troszkę, tak, ale Ale wiecie, no chcę, żeby ten content był regularniejszy, nie chcę tego zaprzepaścić, bo naprawdę mi bardzo zaufaliście, bardzo wspieracie to, co robię i bardzo jestem Wam za to wdzięczny, więc zawsze źle się z tym czuję, jak kilka dni mnie omija, ale myślę, że dla większości z nas ten rok był dość ciężki i dalej jest i czasem, no, czasem jest ciężko z motywacją, przyznam szczerze, że właśnie jak wstanę za późno, jak jest zimno teraz i w ogóle, no wiem, to na wymówek, ale naprawdę, no ostatnio klimat jest jaki jest, moje personalne problemy też znacie, szczególnie jeśli przychodzicie na mojego Twitcha, sorry z góry za to. Postaram się z tym ogarnąć i naprawdę być dla Was jak najczęściej, jak najdłużej i no, żeby wszystko było jak najbardziej regularne. Więc mam nadzieję, że Wam tym filmem pomogłem z przygotowaniami. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, w komentarzach możecie dać, na Discordzie możecie dać, czy możecie przyjść jutro na live'a. Dzisiaj może późnym wieczorem mnie zastaniecie, ale nie chcę się tutaj deklarować na 100%, że będę. Jeszcze wyszedł dzisiaj też jakiś srebrny zawodnik do zrobienia, chyba, nie? Tak, ADM. Dobra, czat, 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 YouTubie mój, w sumie też jesteście czatem w pewnym sensie. Nie będę przedłużał. A, jeszcze profity, tak? Chciałem Wam pokazać na sam koniec, co pokupowałem i co jeszcze muszę sprzedać. Może to Wam da trochę wskazówki, czy też powinniście sprzedać swoje rzeczy. Generalnie wiecie co, już nie będę przedłużał filmu, nie będę mówił konkretnie, ile co sprzedałem. Wiem, że Silvę wysnajpiłem i też na Discordzie często swoimi snajpami się chwalę. I z tych większych właśnie Silvę za 125 tysięcy wypatrzyłem. Wypatrzyłem Messiego za milion, znaczy wypatrzyłem, wylicytowałem Messiego za 1 320 000, bardzo fajny profit tu wyszedł. Nawet nie wiem, czy teraz Messi nie jest, kurczę, jeszcze drożej, bo rynek, znaczy rynek odbił, ale teraz spada przez te ekrany nowe felerne, tak, Team of the Group Stage, no. Stoiczkowym grałem podczas ligi weekendowej, chyba go kupiłem za 740, więc tam wyszedłem jakoś na zero, jakoś tak, ale ogólnie uwierzcie mi, że no widzicie po moim transfer proficie, że naprawdę proficiki rosną i naprawdę jest dobrze. Jeszcze musimy wiele rzeczy oczywiście sprzedać. Mam jeszcze Ramosków do sprzedania. Mam nadzieję, że oni pójdą w górę. W miarę tanio starałem się kupić Oscarów też, więc to wszystko jeszcze oczywiście jest na sprzedaż. Nawet nie wiem w tej chwili, za ile ten Oscar jest. Sancho może być troszkę niestety niewypałem z tego powodu, że no kupiłem go troszeczkę za drogo i nie wiem, czy mi się uda z nim wyjść nawet na zero, ale zobaczymy, taką mam nadzieję. Liczę jeszcze na to, że wiecie, jak Team of the Group Stage wyjdzie, to też linki do niektórych zespołów, czy karty z linkami mogą zdrożeć, tak właśnie na przykład jeśli Haaland dostanie znowu Team of the Group Stage, a powinien z Borussii, to też link do Sancho, tak wtedy Sancho może troszkę pójść do góry. Jeśli ktoś z Lille dostanie, to też Fabregas może odbić, szczególnie jak ktoś z Lille dostanie, to też oczywiście Renato Sanches może odbić, więc wiecie, to nie jest tak, że jak piątek wyjdzie promocja, to cały rynek totalnie wszyscy runą, bo linki mogą odbić, karty, których długo w paczkach nie było, mogą odbić, tak? Wiele, wiele rzeczy jeszcze może się na rynku wydarzyć, ale to Wam będę mówił na bieżąco, wiecie gdzie.
jeśli by się coś zmieniło, ale generalny konsensus raczej jest taki, że szczególnie fodery, czyli te zapchaj dziury do robienia SBC-ków i szczególnie no, karty z poprzednich promocji, znaczy na przykład z ubiegłej promocji jak Record Breakers, czy z poprzedniej drużyny tygodnia, czy coś, raczej bym z nimi wychodził no podczas, jeśli chcecie być bezpieczni, to raczej najpóźniej podczas nagród. Jeszcze ostatnia rzecz, którą wspomnę, SBC-ki Alessandrini, albo mi się nie świetlił, bo już go zrobiłem. Genialna karta, bardzo polecam, naprawdę Alessandrini jest jednym z lepszych value moim zdaniem w tym roku, jeśli chodzi o SBC-ki, które wychodziły. W ogóle Liga Chińska jest bardzo promowana w tym roku przez EA, można to bardzo łatwo zauważyć. Dobra, moi drodzy, nie będę przedłużał. Jest naprawdę nieźle na rynku, sporo profitów. Jak śledzicie mnie na bieżąco i na żywo, to wiecie konkretnie, czym handluję. Nie chcę przedłużać i Wam już tutaj mówić, bo mam też nagrane nawet poprzednie swoje listy transferowe. Jeśli ktoś by chciał zrobić wgląd, czy na pewno zarabiam, czy z niczym nie ściemniam, to ja wszystko mam udokumentowane, wszystkie swoje listy transferowe zapisuję, wszystkie ceny sprzedaży, kupna, żebyście widzieli, jak zarabiam, na czym, bo też jak widzicie, jak ja zarabiam, to mam nadzieję, że też mogę Wam podsunąć pomysły, na czym Wy możecie zarabiać. Dobra, dziękuję Wam pięknie za oglądanie tego filmu po kilkudniowej przerwie. Widzimy się na żywo najpóźniej jutro. Kolejne filmy też będą, na pewno jeszcze przed promocją, jak będziemy mieli więcej informacji o tej promocji Team of the Group Stage, czy coś zamieszają, czy coś zmienią w tym roku, bo na szczęście EA chociaż troszeczkę próbuje robić inne te promocje, tak, że Black Friday miało te Record Breakers, więc teraz może w Team of the Group Stage też coś więcej dadzą. Zobaczymy jakieś fajne SBC-ki. Wszystko będziemy na bieżąco komentować, więc dzięki Wam piękne za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnych, widzimy się na żywo, widzimy się na Discordzie. Polecam się na przyszłość. Trzymajcie się.